Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Piotrowski, jestem astrologiem, z wykształcenia filozofem, prezesem Polskiego Towarzystwa Astrologicznego i mam przyjemność prze, prze, przedstawić Państwu przebieg planet, czyli to, co się będzie działo w nadchodzącym tygodniu od drugiego do ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I trzeba przyznać, że to będzie ty-, tydzień niezwykle no, pełen właściwie z rozmaitych układów planetarnych, zwrotów, właściwie prawie każdego dnia coś tutaj się będzie działo, a nawet jeżeli jakiś dzień będzie pominięty, czy powiedzmy wolny od jakichś nowych konfiguracji, to z kolei w, na, w następnym dniu będzie ich wręcz, można powiedzieć, jakoś nadmiar, prawda? Czyli mamy tutaj do, do, do czynienia z bardzo takim, no jednak burzliwym tygodniem, bardzo dynamicznym niewątpliwie, takim, który tutaj no, jakoś zapowiada pewien rodzaj takiej niestabilności, ale jakoś tak, no po prostu też się dużo będzie działo, więc nawet jeżeli się coś zdarzy, nie wiem, negatywnego, to za chwilę się może coś z innej strony, prawda, się może pojawić coś pozytywnego. I tak właściwie to się będzie trochę jakoś tak przeplatać przez ten cały właśnie nadchodzący ty-, tydzień. Otworzy ten tydzień w ogóle bardzo przyjemna w swojej wymowie konfiguracja, mianowicie Wenus, która tutaj jest pod koniec znaku Koziorożca, utworzy trygon do Urana i ona rozpocznie w ogóle w tym tygodniu całą taką serię aspektów do Urana, do Neptuna i potem ostatecznie do Plutona, kiedy już wejdzie do Wodnika. Więc utworzy te aspekty z tymi planetami transpersonalnymi, co też pokazuje, że to będzie czas rzeczywiście albo szukania rozwiązań pokojowych, albo czas jakoś też, prawda, przeżywania w jeszcze inny sposób miłości, czy w ogóle związków, prawda, jakoś. Sam ten trygon tego właśnie, znaczy tej Wenus do, do Urana jest o tyle przyjemny, że to podkreśla pewien rodzaj ekscytacji, czymś, otwiera nowe możliwości, wyrażaniu uczuć albo w, w, w nawiązywaniu w ogóle relacji. I jest to, jest to czas, który, który, znaczy, znaczy jest to konfiguracja, która dynamizuje bardzo jednak ten, ten czas i sposób przeżywania też związków, otwierając tu jakieś nowe możliwości, perspektywy, dogadywania się też z ludźmi, ponieważ to jest w znakach ziemskich, więc no, tym bardziej jakoś są preferowane, powiedzmy, te relacje biznesowe, czy te, w których w grę wchodzą jakieś, jakieś finanse. Ale ogólnie jest to po prostu dobry czas na to, żeby szukać nowych podstaw jakoś tutaj, prawda, związku, bycia razem i, i tego, co po prostu jakoś ludzi łączy. I ten tydzień właśnie jest otwierany przez tego typu taką przyjemną, dynamiczną, prawda, konfigurację, czyli Wenus w trygonie do Urana i potem w środę czwartego, czwartego grudnia Merkury z kolei, do którego tutaj się to Słońce, prawda, jakoś zbliża. Merkury, który jest, który w tej chwili, jak Państwo wiecie, idzie ruchem wstecznym, czyli jest w retrogradacji, utworzy opozycję do, opozycję do Jowisza i w ogóle cały ten tydzień trochę tak nam upłynie w takim, w takich właśnie dynamicznych układach, bo o nich głównie tutaj mówiłem, mianowicie Merkury tu się będzie uściślał koniunkcję ze Słońcem, znaczy Merkury się cofa i Słońce i z nią, i z tym Słońcem utworzy tak zwaną dolną, dolną koniunkcję, czyli wtedy, kiedy jest po prostu w retrogradacji. I jednocześnie, prawda, utworzy opozycję do tego Jowisza i jednocześnie cały ten układ tutaj zrobi kwadraturę do, kwadraturę do z kolei Saturna. Jowisz na razie też, też się cofa, więc na razie tej kwadratury nie utworzy, ale on tam się będzie zbliżał, żeby, żeby ją zrobić, to w, w drugiej połowie grudnia nastąpi, ale tak czy owak te układy jakoś tutaj dynamizują, czy jakby sprawiają tutaj ten właśnie, jakoś to się tutaj tka, tak, taka tkanka, prawda, tego, tego półkrzyża stworzonego przez z jednej strony Saturna, z drugiej strony przez Jowisza oraz właśnie te, to Słońce z tym Merkurym. Więc dwie kompletnie różne zasady. Jowiszowa zasada rozwoju, postępu, no, jakiejś atrakcyjności, takiej właśnie dynamiczności, przyszłości, takiego rzutowania jakoś siebie w przyszłość, pełna wzrost nadziei, zaufania, czasami właściwie nawet takiego trochę przesadzonego, czyli gdzieś to się może jakoś nawet wiązać, prawda, z pewnym rodzajem takiej naiwności, a z drugiej strony zasada restrykcji, ograniczeń, kary, strachu, jakiegoś, jakichś ograniczeń, czyli ta zasada właśnie tak zwana, powiedzmy, jakaś taka zasada rzeczywistości reprezentowana przez Saturna. Czyli i nadzieje, i rzeczywistość tu będą ze sobą w konflikcie i to, i to jeszcze będzie, prawda, jakoś dynamizowane przez tą koniunkcję Słońca z Merkurym, która się uściśli w piątek szóstego, szóstego, szóstego grudnia. No i oczywiście, że to, to jest, ma to miejsce dokładnie w połowie jakoś tak mniej więcej, prawda, tych znaków zmiennych, czyli w, w Strzelcu, w Rybach, w Bliźniętach i no, Panna tu będzie zbierać jakoś na siebie, prawda, ten cały, ten, to całe brzemię tego, tego, pół, tego półkrzyża.
Przy czym to jest, owszem, to rodzi ten półkrzyż bardzo duże napięcie i konflikty i wewnętrzne, i zewnętrzne, prawda, pomiędzy postępem a jakąś zasadą, prawda, no wsteczną, reprezentowaną właśnie przez tego Saturna, czy jakąś taką konserwatywną. Więc tu na różnych polach to się może w ogóle jakoś ten półkrzyż teraz zamanifestować, no ale Panna jest tym znakiem, tak zwanym tutaj w tym układzie, prawda, pustym, na której to się wszystko po prostu jakoś skupi. Ona będzie musiała ten w swojej pracowitości, odpowiedzialności, zaangażowaniu, prawda, jakoś to znieść. Więc panny, to znaczy, no, musi to po prostu na siebie jakoś wziąć. Więc tutaj zwłaszcza osoby, które mają słońce w znaku Panny, czyli są spod znaku Panny, ascendent w Pannie, księżyc w Pannie, no jakieś takie ważne elementy horoskopu, no to one jakoś odczują, prawda, teraz właśnie to brzemię tego półkrzyża. Przy czym to tak jak powiedziałem, to nie musi być nic jakoś no, potwornie srogiego czy niebezpiecznego. Raczej to po prostu pokazuje pewien rodzaj konfliktów wewnętrznych czy zewnętrznych właśnie pomiędzy tymi dwoma takimi zasadami postępu, rozwoju i jednocześnie lęku albo jakiejś powściągliwości. I tu trzeba by znaleźć, prawda, równowagę, żeby zarówno nie być tutaj jakimś hura optymistą, czy jakimś takim no, entuzjastą wszystkiego tego, co nowe i zarazem, a z drugiej strony, prawda, żeby nie, nie popadać w jakiś niepotrzebny w ogóle skrajny pesymizm. Więc to jest o tyle tutaj, to, to o to tutaj, o ten konflikt chodzi, chociaż proszę zwrócić uwagę, że ten Jowisz ma tutaj taką, taką ciekawą rolę do odegrania, bo on właściwie rządzi tym strachem, prawda, czyli tą, tą zasadą, znaczy tym, tym Saturnem, ponieważ Saturn jest w znaku ryb rządzonym przez Jowisza i tak samo rządzi Merkurym, który jest z kolei w znaku też rządzonym przez, przez Jowisza, czyli w Strzelcu. Tu jest ciągle ta, oczywiście dopóki Merkury nie wyjdzie ze znaku Strzelca, to jest po prostu recepcja pomiędzy Jowiszem a Strzelcem, więc te planety też się tutaj wspierają. Więc to nie o to, tutaj raczej chodzi o to, żeby znaleźć taki złoty środek właśnie pomiędzy optymizmem a pesymizmem, mówiąc już tak zupełnie, prawda, jakoś skrótowo. I to gdzieś najbardziej tutaj to właśnie odczuje ta panna, na której to się wszystko jakoś, no to ona będzie musiała tutaj zachować pewien balans, ale oczywiście, że wszystkie znaki zmienne to w taki czy inny sposób jakoś ten półkrzyż właśnie um, odczują. I w tym samym dniu jeszcze, kiedy właśnie, kiedy tutaj, kiedy tu będzie się formułował, prawda, ten, ten półkrzyż, Wenus, która tutaj no, jest ciągle, prawda, w, kozie, w Koziorożcu, utworzy sekstyl do kolejnej planety transpersonalnej, czyli do Neptuna. No i to jest kolejny tutaj taka odsłona, jeżeli też chodzi o relacje.
dlatego że tu by trzeba się wykazać wyrozumiałością, czy jakimś zrozumieniem, empatią, takim no, wczuwaniem się jakoś w drugą osobę, chęcią pomagania też jakoś, czy, czy, czy jakoś tutaj wyjścia, prawda, naprzeciw, że to jest taki element, można powiedzieć, trochę z jednej strony duchowy jakoś, który może się dołączyć do, do um, relacji uczuciowych, czy jakiś spirytualny, a z drugiej, prawda, jakiś rodzaj intuicji, chęci, prawda, tu jakoś pomagania i też bycia jakoś w takiej, w takiej właśnie jakoś tutaj um, ofiarności. Um, No i szóstego z kolei grudnia, um, czyli wtedy, kiedy, czyli w, w piątek, kiedy się uściśli tutaj ta koniunkcja właśnie tego, tego Słońca z Merkurym, to akurat jest horoskop na ingres Wenus do znaku Wodnika, ale przede wszystkim Mars, proszę Państwa, szóstego grudnia będzie wchodził w ruch wsteczny, w którym będzie aż do dwudziestego czwartego lutego. I ten moment, kiedy Mars tutaj no właśnie zaczyna retrogradować w piątek, szóstego grudnia, właściwie z szóstego na siódmego, to to jest taki moment, Mars się zatrzymuje po to, żeby iść ruchem wstecznym raz na dwa lata, więc to jest, to jest rzeczywiście pewna rzadkość. I zawsze jak Mars się zatrzymuje, no to jednak jest to moment takiej, no, takiego przedwojnia albo takiego kumulowania, prawda, jakoś tutaj tych właśnie marsowych, wojennych, konfliktowych, agresywnych, jakoś do tych właśnie zapędów. Więc w tym znaczeniu nie jest to dobry zwiastun na rozwiązywanie, prawda, jakoś tutaj konfliktów również międzynarodowych. Ten Mars się cofa w znaku Lwa, ale on się na tyle głęboko cofnie, że jeszcze zahacza o znak Raka, czyli przedłuży też niejako swój pobyt w tym znaku, w którym jednak jest w upadku i ta energia marsowa tutaj no, nie będzie za dobrze funkcjonować. Więc to wchodzimy w taką fazę trochę takiego, takiego Marsa właśnie zrepresjonowanego i też tej całej energii, powiedzmy, marsowej, libidalnej, tej złości i agresywności, tych impulsów wojennych, one mogą pozornie, pozornie właśnie zostać powstrzymane, ale po to, żeby potem z, wybuchnąć, prawda, z, z taką zwielokrotnioną um, siłą. Więc um, te momenty, kiedy Mars jest w ruchu wstecznym, one rzeczywiście chwieją trochę pewną taką równowagą jakby świata, to znaczy w takim znaczeniu, że to ta, ta, ta energia nie idzie do, do przodu, ale która jak która, ale energia Marsa no, jest predestynowana wręcz do tego, żeby szła właśnie do przodu, to nawet widać w tym symbolu, prawda, Marsa, ta strzała, a tu idzie to do, to do wewnątrz, prawda, to, to się jakby cofa, to jest jakoś powstrzymywane.
Więc będziemy mieli takie poczucie, prawda, pozornego jakoś pokoju, czy pozornego spokoju, ale w gruncie rzeczy tam się będą dziać gdzieś za kulisą, za, znaczy za kulisami, za kurtyną się będą działy różne, różne rzeczy, które mogą właśnie potem się objawić właśnie mniej więcej gdzieś powiedzmy luty, marzec, kiedy ten Mars właśnie już będzie wychodził z tego ruchu wstecznego. Więc to jest taki czas tutaj trochę dla nas może być trudny i jakoś no, nawet na takiej arenie właśnie międzynarodowej, ale również w naszym prywatnym, prawda, osobistym życiu, kiedy tutaj te powstrzymywanie różnych impulsów, no może się okazać, że to jednak będzie działało, że, że to po prostu będzie przeciwskuteczne. I siódmego, siódmego, a jednocześnie też siódmego właśnie grudnia z kolei Neptun, który przez te ostatnie miesiące był w ruchu wstecznym, wejdzie w ruch prosty. Czyli on wychodzi z kolei, Neptun, z retrogradacji. Akurat te ruchy wsteczne planet Uran, Neptun, Pluton, one nie mają aż takiego znaczenia, znaczy to po prostu jakoś jest naturalne, że one przez wiele miesięcy są w ruchu wstecznym, ale te momenty, kiedy one zmieniają, prawda, ten, ten ruch, no to one są takie jednocześnie, prawda, uwalniające. I to jest energia Neptuna, która się uwalnia, w, w, no, czyli jakaś fantazja, prawda, imaginacja, wyobraźnia, ale też jakaś iluzja przy okazji. Ale ta energia się uwalnia Neptuna po to, żeby ten Neptun właśnie szedł za chwilę, wszedł po prostu do znaku Barana. Więc tu będzie kompletnie inna jakość, prawda? Więc ten Neptun teraz się kieruje po prostu na znak Barana. Po to, po to wychodzi z tego ruchu wstecznego, żeby właśnie za chwilę tam wejść do Barana, o czym jeszcze będzie okazja, żeby na ten temat wielokrotnie mówić. Ale to, co jest tutaj bliższe temu czasowi, w którym to ma właśnie miejsce, to jest Wenus, która po też kilkutygodniowym pobycie w znaku Koziorożca wchodzi do Wodnika, w którym się zatrzyma do trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli prawie na miesiąc. No i oczywiście, że jak wchodzi do Wodnika, to jednocześnie pierwszym aspektem, który robi, no to koniunkcja z Plutonem. I to jest trzecia ta, ta, ta planeta z, tej, z tych właśnie planet transpersonalnych, czyli Uran, najpierw w poniedziałek z Uranem Wenus utworzyła aspekt, potem z Neptunem i teraz właśnie w sobotę siódmego grudnia z Plutonem. I już wchodzi, prawda, do Wodnika i jednocześnie też uwalnia pewien rodzaj takiego, no jest po jakiejś transformacji, jest po, jest po jakiejś zmianie, więc tutaj w tych relacjach, te relacje będą miały tutaj inny punkt ciężkości, znaczy znaczy w relacjach się trochę ten punkt ciężkości przesunie, no właśnie na sprawy koleżeństwa, wspólnoty, braterstwa, porozumienia, szukania tego, co właśnie jest jakoś wspólne, co łączy jakoś ludzi, głównie w takim kontekście psychicznym, ale też w takim kontekście pewnych idei, no bo jednak tu Wenus wkracza do znaku powietrznego, zasilając też bardzo taką pozytywną, łatwą, taką, taką no tym, co pozytywne, łatwe i przyjemne, nie tylko znak wodnika, ale także bliźniąt, także wagi, no bo to wszystko to będą te trygony. I to w tym znaczeniu jakoś to jest nawet pocieszające, że w momencie, kiedy ten Mars się cofa, prawda, to Wenus tutaj wchodzi jednak do tych znaków powietrznych, w których no, trzeba rozmawiać też o pokoju po prostu, czyli też trzeba rozmawiać o miłości, nie tylko ją okazywać, nie, nie tylko ją przeżywać, prawda, ale także jakoś werbalizować i przede wszystkim rozumieć, prawda, no bo to są znaki, te znaki powietrzne, to inaczej w dawnej astrologii one były tak zwanymi znakami rozumnymi, czy ludzkimi właśnie, no bo ten rozum to przynależy istocie ludzkiej. Więc także ro, rozumieć jakoś też to, co się dzieje między ludźmi i przez to rozumienie, prawda, też nadawać tutaj jakiś bieg tym sprawom właśnie interpersonalnym i jednocześnie tutaj Słońce uściśla z kolei tą opozycję tutaj do tego Jowisza, czyli tutaj ciągle jesteśmy w tym, ten półkrzyż, prawda, o którym mówiłem, to on tutaj się właśnie jeszcze też będzie cały czas dynamizował. Więc to się tak przeplatają, prawda, te różne tutaj te układy planet, które, jak Państwo widzicie, no w tym tygodniu to jest wyjątkowe bogactwo i właściwie nie ma takiej, znaczy jest jedna główna myśl, prawda, to jest właśnie taka, czy główny taki motyw planetarny, to jest właśnie ten półkrzyż w tych znakach zmiennych, czyli ten konflikt między optymizmem a pesymizmem, ale jednocześnie tutaj dużo też po drodze się dzieje takich spraw właśnie agresywno-miłosnych, można, można jakoś to tak powiedzieć. I jeszcze dwa słowa na temat pustego kursu Księżyca, który w tym tygodniu będzie troszkę wydłużony, ale przypadnie na takie, na takie momenty w ciągu doby, które jakoś, że tak powiem, byłyby do wytrzymania. drugiego grudnia od szesnastej czterdzieści osiem będzie Księżyc szedł przez um, ostatnie stopnie znaku Strzelca i to w ogóle nie musi być niczym dla tego pustego, znaczy to nie musi nic złego tutaj zwiastować, aż do godziny dwudziestej drugiej dziesięć. To nawet może być dobry czas na właśnie załatwianie różnych, różnych dla nas jakoś tam ważnych spraw, więc akurat, ponieważ to Księżyc wędruje po prostu przez znak, przez domicyl Jowisza. Potem piątego grudnia kiedy Księżyc będzie szedł przez te ostatnie stopnie Koziorożca, to przypada na godziny nocne, od północy, od, od zero trzydzieści sześć do piątej dwadzieścia dwa, czyli na właściwie cała noc. I potem siódmego grudnia już trochę dłużej, bo no dziewięć godzin, czy właściwie prawie dziesięć, od pierwszej zero trzy aż do dziesiątej pięćdziesiąt do, do tego przedpołudnia, więc ten sobotni poranek tu jeszcze, gdy Księżyc właśnie przez ten znak wodnika będzie szedł, to nie byłby dobry pomysł, żeby jakieś zaczynać tam nowe, nowe rzeczy. Ale tak, tak czy owak, ten pusty kurs Księżyca w tym tygodniu jest mało jakoś tutaj dokuczliwy i godziny spalone wybiją teraz dwukrotnie, piątego grudnia w czwartek od godziny drugiej dwadzieścia sześć, czyli też właściwie w nocy, do czternastej dwadzieścia sześć, przy czym te pierwsze cztery godziny tutaj są szczególnie niebezpieczne, to już Państwo wiecie, bo to się te, te dwanaście godzin spalonych się dzieli na takie trzy części, prawda? Te pierwsze cztery godziny są najgorsze, te drugie takie no, do wytrzymania, prawda, a najmniej spalone, że tak powiem, są te cztery, te cztery ostatnie godziny. I tak samo w niedzielę ósmego grudnia od godziny szesnastej dwadzieścia sześć, czyli od popołudnia do następnego dnia czwartej dwadzieścia sześć też będą te godziny spalone, które mówią o tym, żeby nie wszczynać żadnych sporów, nie dokonywać jakichś ważnych rzeczy w sprawach prawno-sądowych, nie po prostu nie rozpoczynać bitwy. Bardzo Państwu dziękuję, wszystkiego do-, dobrego i słyszymy się i widzimy za tydzień. Dziękuję bardzo.